Dzień dobry, tu Iwona z kanału Terapia Mulinowa i dzisiaj zaczynam małe wyzwanie. Zaczynam wyszywać to, co było wylosowane. Numer siedem u mnie było próbnikiem yy, nici. O tej zabawie mówiłam w ostatnim filmie. W ostatnim filmie to była zabawa zapoczątkowana przez Olę z kanału Olika na grupie Magdusi, z zamotanego świata Magdusi. Stitch Along. Nie pamiętam tego dalszy, tej dalszej części, jak coś to będzie w opisie. No i właśnie u mnie numerem siódmym, który został wylosowany, był wzornik nici. I zaczynam od nici jedwabnych. Tutaj ta pomarańczowa nitka to jest Madeira. Wydawało mi się, że może to będzie dobre na start, bo ja jedwabiami na razie wyszywałam tylko ten sampler, który pokazywałam, ten czerwony, czerwony, taki bordowym kolorem wyszywany. Natomiast właśnie innymi różnymi jedwabiami jeszcze nie wyszywałam, szczególnie na tkanince. To jest takie płócienko białe. No, a tutaj jest, zdaje się, sztuczny jedwab. Ja jeszcze te takie opisy tych nici, których będę używała, będę sobie gdzieś zbierała, nie wiem, nie wiem też, czy nie będę gdzieś tutaj zapisywała albo wyszywała nazwy danej marki, ale zobaczymy. No, biorę się do tego. No, wzorek sobie wymyśliłam. Nie wiem, czy uda mi się to teraz tak pokazać. Tu nie przygotowałam sobie tutaj, już momencik. To będzie taki wzór. Tutaj nie widać tych ściegów, to dopiero będzie później widoczne. Nie jestem też pewna, czy będę dawała radę wyszywać niektóre elementy, no ale się nie poddam. Najpierw trzeba podjąć próbę, nie? Aha, i ten tamborek jest odrobinę za mały, ale nie chciałam ściągać tamtego ze samplerka, e, tylko po prostu te elementy boczne sobie wyszyję najpierw i jak nałożę tamborek, to one będą na wierzchu, więc nic mi się nie pogniecie. E, tylko te e, supełki francuskie i e, krzyżyki maltańskie e, wyszyję już po zdjęciu. No, no to biorę się do roboty. No, to teraz już mogłam nałożyć te wzory na tamborek, w sensie tę tkaninkę. Już troszeczkę popróbowałam. Ta niebieska mnie zaskoczyła. Myślałam, że będzie się bardzo kręciła. Ona jest właśnie taka szalona, taka wydaje się niespolegliwa. I oczywiście troszeczkę trzeba było ją dociągać mocniej i przytrzymywać, bo się wyciągała z tkaniny, ale ładnie błyszczy i nawet jestem zadowolona. Zobaczcie, jaki, jaki sznureczek ładny mi wyszedł.
Jestem zaskoczona. Tutaj Madeira dla porównania. Tu przynajmniej siedziała ładnie w tkaninie, nie trzeba było jej tak właśnie przytrzymywać. Natomiast no, jest to inny rodzaj jednak jedwabiu. I trochę coś mi się <laughs> nieładnie zakręciło, ale trudno. No, także po trochę, po trochę do przodu. Te nici sztuczne mają cztery, po sześć niteczek w pasemku, a te, aż dziwne, po cztery. No, to na dzisiaj wystarczy. Tutaj jest Madeira. Tutaj tylko trochę zrobiłam, tylko na tyle, żeby dać, dało się właśnie pod no, tamborek założyć. Natomiast tutaj już brakuje dosłownie paru rzeczy, które chcę dołożyć. Także całkiem fajnie wyszedł. Może jak tak teraz poruszam, to to tak gubi ostrość. Nie wiem, zaraz pokażę jeszcze z góry. Całkiem ładnie się wyszywa tą sztucznym jedwabiem, przyznaję.
No to chyba zaraz y, nagram teraz podsumowanie, jeszcze pokażę zakupy w Haftixie, jakie sobie zrobiłam y, i y, wrzucę ten film trochę wcześniej. Zazwyczaj tak chciałam coś nagrywać w y, środku miesiąca, y, ale ja będę poza, poza domem, y, będę miała trochę mniej czasu. Jadę na zjazd hafciarski y, organizowany przez Szkołę Haftu i y, Stowarzyszenie STIM-ART. No i właśnie przez ten tydzień chyba nie będę wykonywała żadnych wyzwań, chyba że akurat wylosuje się coś, co będę miała przy sobie, bo też nie chcę nabrać nie wiadomo ile czego, a wyjeżdżam wcześnie rano w niedzielę, więc, więc też nie będę miała wpływu <laughs> na to, czy będę mogła spakować tą, tą, ten hafcik, co chcę wykonywać, czy nie. Znaczy w sensie, co zostanie wylosowane. Więc albo opuszczę ten tydzień, albo sobie coś wyzamieniam, nie wiem. No chyba że akurat trafi w coś, co będę miała przy sobie. Wezmę ze sobą tą pracę z jedwabiami, wezmę jakieś dwie takie, dwa moteczki plus tą Madeirę, którą już tutaj zaczęłam. Tutaj zostało mi już tylko troszeczkę tego, więc też może wezmę, wezmę sobie ten moteczek. I tutaj zostały mi trzy francuskie supełki w tym niebieskim. Natomiast no tutaj jeszcze dużo jest do wyszywania, no i mam na tej zawiniętej części jeszcze dwa razy narysowany ten wzór, także jeszcze dwa rodzaje jedwabiu ze sobą wezmę W ogóle zapomniałam, że ze szkoły haftu dostałam jedwab, ale też dostałam przecież w kalendarzu grudniowym w zeszłym roku. Także też któryś z nich sobie wybiorę. I jeszcze kupiłam, teraz skusiłam się na ten indyjski jedwab z Haftixa, ale to zaraz pokażę właśnie z zakupami. Także pierwszy tydzień bardzo, bardzo jestem z siebie zadowolona. I drugi tydzień to był numerek trzeci i to był Luneville. I jak widzicie, tutaj mam moje szydełeczko. Wzięłam sobie do pokazywania, mogłam się szydełkiem pokazywać. Szydełeczkiem. Nauczyłam się już całkiem fajnie i robić, posługiwać się tym szydełkiem, przynajmniej po liniach prostych. Tutaj zrobiłam sobie ten taki ślimaczek i tutaj właśnie było dużo zawracania, ale też we wszystkich kierunkach sobie poćwiczyłam. Tutaj taki trochę zakręt zrobiłam z cekinków. I jeszcze mi się wydaje, że mogłabym spróbować nauczyć się, żeby jeszcze był ten dodatkowy przeplot, ale chyba się nie da, jeżeli cekin jest na nici. Tak coś mi się wydaje, że, że to tak nie działa. Więc może tylko tak się da. To będę, <laughs> będą moje pytania do Artura. Będziemy się widzieć właśnie na zjeździe, który nas uczył w tamtym roku tej techniki. I zrobiłam sobie tę tę linijkę. Tą robi, to robiliśmy na zjeździe. Właściwie to Artur pokazywał na mojej pracy najpierw, a ja tutaj próbowałam dołożyć kolejne. I tutaj zrobiłam tego kręciołka z małymi koraliczkami. Tu coś mi się zaburzyło, widzę. Ale no. No tak, wzięłam właśnie takie, miałam mieszankę koraliczków. No, także coś poćwiczyłam, bo te, te tutaj pozostałe to były z zeszłego roku ćwiczenia. No ja stwierdziłam, że to już będzie te pięćset znaczków, <laughs> zresztą to nie jest takie proste, powiem Wam, ale ten, tak w ogóle to, to się wykonuje w ten sposób, że ma się tamborek do góry nogami. Wyszywałam nitką Iris. W trz-, mam w trzech różnych kolorach i nit, kłębek, a czy ten, ten, jak to się nazywa, szpuleczkę się trzyma na tamborku, dlatego właśnie tamborek jest odwrócony tak, żeby robił miseczkę. I nitka, nitką się gdzieś tam poza tamborek, poza tamborkiem prze, prze, No, ma się ją w-, od dołu tak jakby i od dołu się wszystko na-, dokłada. Koraliki, cekiny. W sensie są nanizane na nicia, na niciach, przynajmniej ja tak na razie robiłam. Podejrzewam, że da się dokładać w trakcie, ale, ale ja uczyłam się tak, no to tak robiłam. No, także najpierw zaczęłam sobie właśnie od poćwiczenia tych ściegów w prawo, lewo, góra, dół na tym ślimaczku. No i potem właśnie próbowałam sobie z tym dokładaniem koraliczków. Zaczęłam sobie właśnie od, przepraszam, że tak trzęsę wszystko z ręki. Zaczęłam sobie właśnie od tych biglów, bo one są duże i stwierdziłam, że będzie mi najłatwiej. I rzeczywiście było łatwiej utrzymać te koraliczki w miejscu. Tymi było dużo trudniej. No i cekina, cekiny to już w ogóle trzeba się przyzwyczaić troszeczkę jeszcze inaczej. Tu gdzieś na początku zrobiłam błąd. Tak w ogóle pokazuję Wam znowu od, od tak jak wyszywałam. Może kiedyś Wam e, <laughs> zaprezentuję, jak tu pracuję. E, dwa pierwsze e, dałam najpierw do góry nogami cekinę. E, w sensie, no można niby tak robić, że miseczką jest do góry. E, no a jak ma się właśnie, bo można mieć jeszcze cekiny płaskie, to one wtedy nie ma znaczenia, ale w tych, na przykład w, w tym, tym fajnie wygląda, jak jest miseczka do góry. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale, ale tak. Także takie ćwiczonka porobione. No i zobaczymy, jak z tym wzorem potem pójdzie. Myślę, że, że zrobię przynajmniej części. <laughs> Może powinnam się przyjrzeć zdjęciu, czy tam wszystko już przećwiczone, czy jeszcze jakiś ścieg nie jest mi znany z tych, które, które tam są potrzebne, żeby tego kwiatka wykonać. No. Tak naprawdę to tutaj no, musiałam uważać na tym ślimaczku, żeby tam no, nie puścić nici, żeby sobie jej nie spruć, bo podczas tworzenia to wystarczy naprawdę mocno pociągnąć od, od dołu i wszystko się spruje. To tak jak z łańcuszkiem w, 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 w szydełku albo w ogóle oczka, oczka na drutach, nie? Jak wypuścicie, to to leci, <laughs> jak pociągniecie. No, natomiast właśnie jak już koraliki, koraliki dokładałam, to już nie robiło na mnie wrażenia to, że muszę obracać odpowiednio tym szydełkiem. <laughs> Także śmiesznie. No. Także y, jestem z siebie zadowolona, dałam radę wykonać y, to, co chciałam na tych pracach i no i też w międzyczasie robiłam sobie postępy na innych hafcikach, ale to już będę pokazywała może pod koniec miesiąca. A teraz przejdę do zakupów.
A jeszcze zanim, zanim przejdę do zakupów, to dostałam od Mateusza dwie książki. Jedną o hafcie jakobińskim, ale w takim nowszym, odświeżonym wydaniu, w sensie, że bardzo ciekawe palety kolorów i też różne wariacje wzorów, ściegów użytych w tych wzorach. Kolorystyki pokazane właśnie w takich kontrast, kontrastujących kol-, kolorach czy paletach kolorów. Bardzo ciekawe, bardzo fajne te połączenia kolorów, czasami dosyć um, nieoczywiste. No i właśnie bardzo mi się spodobało, bo y, autorka bardzo bawi się y, ściegami, że dokłada do nich na przykład jakieś przeplatanki lub jakieś inne elementy. Coś robi inaczej niż bym się spodziewała i, i otrzyma, otrzymuje inny efekt. Bardzo ciekawa pozycja. No i jeszcze byliśmy z Mateuszem na wystawie Józefa Chełmońskiego w Krakowie i nie wiem, jak my to zrobiliśmy, bo jak my byliśmy, to było dosyć pusto, nie było tak dużo ludzi, a jak teraz byliśmy w niedzielę na Boznańskiej, to była taka mała wystawa kameralna, to, to widzieliśmy, że do Chełmońskiego były dzikie tłumy i kolejki i po prostu aż dziwne, że my przeszliśmy tak bez problemu, a byliśmy na wystawie dosłownie drugiego dnia po otwarciu, więc zupełnie, zupełnie przedziwne to było dla nas. Byliśmy trochę późno, to prawda, więc mieliśmy trochę mniej y, tam czasu, ale ciągle, ciągle zdążyliśmy i do niektórych obrazów mogliśmy sobie nawet wrócić. E, no i Mateusz mi kupił książeczkę z reprodukcjami i z opisami różnymi, także tak bardzo, bardzo fajnie było na tej wystawie. Chętnie bym wróciła. Jeszcze jest poza wystawą w Muzeum Narodowym, jeszcze w Sukiennicach jest jeden obraz, właśnie czwórka. Tu jest fragment tego obrazu. Tam jeszcze mamy możliwość wstępu z tym biletem, który zakupiliśmy w Muzeum Narodowym i pewnie tam się kiedyś przejdziemy, tylko jeszcze nie wiem kiedy. Jeszcze chciałam Wam pokazać, dostałam plecaczek od taty Mateusza. Zapytał mnie, czy nie chciałabym czegoś takiego z rękodzieła, bo jego koleżanka czy znajoma robi takie różne torebki i plecaczki. I mi się oko zaświeciło, jak zobaczyłam ten czarny plecaczek. A wiecie, jak to jest, jak komuś, kogo się ledwo zna, chce się kupić prezent. Nie jest to takie proste, więc po prostu stwierdziłam, że to nawet, nawet um, ułatwi, <laughs> że tak powiem, sprawę. Nie, żebym była łasa na prezenty, <laughs> ale, ale, ale tak widziałam, że bardzo chce mi coś podarować. No i dostałam taki plecaczek ręcznie robiony przez właśnie jedną panią. W sumie nie dopytałam się, jak się nazywa, nawet nie wiem, czy, czy wystawia się gdzieś w internecie, ale zdaje się nie, bo chyba robi na własne potrzeby albo dla znajomych, nie wiem. Może poczta pantoflowa wystarczy i wcale się nie dziwię, bo jest prześliczny. Jest funkcjonalny, jest trochę ciężki, ale jest naprawdę świetny. Jest pakowny, yy, także bardzo, bardzo mi się podoba. Może powinnam się podpytać, czy faktycznie gdzieś online nie można yy, tej pani dołapać, że tak powiem. Też różne bardzo fajne torebki tam miała, no ale właśnie ten plecaczek to <laughs> jakoś tak mi wpadł w oko. No, a tutaj mam nici, ja kupowałam je w dwóch turach, bo najpierw kupiłam sobie kordonki Lisbeth i trochę kordonków Muzy oraz na, dla testów kupiłam sobie najpierw takie czółenko z, z, z szydełkiem. Ono jest rozkładane, na magnes teraz jedną ręką nie rozłożę, tak się przygotowałam, ale ono się rozkłada i tam można włożyć taką szpuleczkę śmieszną. I stwierdziłam, że to jest bardzo jednak wygodne, jak się ma możliwość wymiany nici, dlatego dokupiłam sobie jeszcze teraz w drugim rzucie zestaw tych szpuleczek. Myślałam, że będzie mi bardzo przeszkadzało to szydełko. Gdzieś tam mogę się przyzwyczaić, tylko muszę potem uważać, jak wykonuję potem bez szydełka, bo się przyzwyczajam w pewnym momencie, że wystarczy przeciągnąć czółenko, a, a z szydełkiem jest troszeczkę inaczej osobnym. Także jest to wygodne. Możliwe, że będę sobie przygotowywała czasem, czasami jedno to, to czółenko i drugie na przykład tamte miodowe, które mam i ten czy bursztynowe. Magnes bardzo fajnie trzyma, także tu nie trzeba się martwić. To jest czółenko firmy Dreamlit. Także może się przekonam do tego szydełka, chociaż ono jest dużo grubsze niż te, których ja używałam. Albo mi się wydaje, że jest dużo grubsze. No, ale jest to naprawdę wygodne. No i rzeczywiście jedno takie szydełko warto mieć, nawet jeżeli rzadziej się wykonuje. A też pomyślałam o tym, żeby mieć właśnie te wymienne szpuleczki, bo właśnie kupuję te nici, żeby je testować. Oczywiście muzę mam już sprawdzoną, to już wiedziałam, natomiast z Lisbeth kupiłam sobie dwa rozmiary. Czterdziestka jest taka w miarę podobna do pięćdziesiątki muzy, natomiast Lisbeth osiemdziesiątka to jest taka drobnica. Gdzieś tu miałam
Próbeczkę. To takie maleństwa się już robi naprawdę. Także, no ale da się, da się to ogarnąć i tak dalej. Także, także zobaczymy tylko, czy, yy, czy będę robiła takie drobne wzory, czy raczej takim pośrednim. Te, te rozmiary czterdzieści czy pięćdziesiąt są całkiem fajne już takie dla biżuterii na przykład. A to wszystko, co tu jeszcze widzicie, to <laughs> przeróżne inne próbki. Nie wszystkie, nie wszystkie do frywolitki kupiłam z tego, co kojarzę. W sensie, no, no to, to nie kupiłam do frywolitki, bo chyba się raczej tym nie dałoby przeciągać. Chociaż robiłam taką metalizowaną nicią, będę mogła przetestować, ale po prostu wchodziłam na każdy rodzaj nici, jaki znalazłam w Haftixie i sprawdzałam, czy jest napisane, że da się tym frywolitkować. A to było niedawno reklamowane i to mnie właśnie skusiło, żeby sobie Lisbeth Metallic wypróbować. No i w ogóle się zirytowałam, bo oglądam na Instagramie dużo dziewczyn z Rosji, które pokazują piękne prace wykonywane pięknymi niteczkami, a no nie będę ich sprowadzać z Rosji, miałabym jak, ale no nie chcę tego robić, nie? Więc po prostu sprawdzam, co jest dostępne na naszym polskim rynku. Te D, D, D M C Diamant mnie po prostu rozwalają, są takie śliczne, ale też nie, po, nie pogardziłam naszą Ariadną i będę patrzyła. Jakby Ariadna mi siadła, to już w ogóle bym była szczęśliwa, bo też, też ładnie wygląda i nie obraziłabym się właśnie, gdybym mogła polską firmę wspierać, wykonując ten. Także też sobie właśnie jakiś tutaj, widzicie, opal, kupiłam tytan, z Aidy jeszcze Ada. Chociaż Ada nie jestem pewna, czy będzie dobra do frywolitki. Nie pamiętam, czy było opisane, ale też kupiłam sobie jakieś takie innego rodzaju cebelie i klasyka, czyli Babylo, gdzieś tam często się gdzieś przewija. I jeszcze jedna Ariadna Coral. No i będę patrzyła, którymi z tych będzie mi się najwygodniej wyszywać. Nie wyszywać, tylko robić frywolitkę. Naj, najchętniej właśnie bym trafiła w którąś Ariadnę. No i zobaczymy. Będę potem patrzyła, powolutku sobie kompletowała paletę danego, danej firmy. Tutaj robiłam sobie małe próbeczki z każdego właśnie kolorku, które, które już posiadałam. I tak naprawdę już robiłam ostatnie, jeszcze, jeszcze mi zostało chyba, nie wiem, bordowe, bordowe z jednego z rodzajów tych, tych. I potem dokupiłam <laughs> te Lisbeth i, i te muzy. Przez przypadek kupiłam drugi raz zielono, zieloną muzą, ale już po prostu ją wykorzystuję też do y, opracowywania takich wzorków. Próbuję troszeczkę wymyślać wzorki. Na razie tak idzie mi powoli, ale, ale próbuję.
Żeby też no, spróbować, czy dam radę. No i, no i tak sobie przetestuję. Także nie wiem, wezmę jakieś sobie charakterystyczne kolory, żebym nie musiała się zastanawiać, które to są kordonki i sobie przygotuję te szpuleczki na wyjazd i sobie porobię próbeczki. Także tu będą próbeczki potem lądowały. Ja sobie je będę potem jakoś organizowała, tak żeby wiedzieć, z jakiej firmy, jak wygląda zrobiony hafcik, a potem chcę zrobić do tego jeszcze próbnik koralików. Nie wiem, czy to będzie miało sens i jak szybko gdzieś tam zbuduję taki próbnik, albo on się będzie dynamicznie budował, ale liczę, że to będzie miało jakiś sens, żebym mogła sobie naocznie przyłożyć koraliki do, do zrobionego już kwiatuszka czy czegoś, bo tak naprawdę czasami, tak samo jak w hafcie, nitka jakby nie, jeszcze nie wpleciona w materiał troszeczkę inne wrażenie robi, a właśnie po zrobieniu krzyżyków, czy po zrobieniu robótki z frywolitki, czy tam innej techniki po prostu jakoś tak zmienia wrażenie, nie? Czasami jest lepiej, czasami jest gorzej. <laughs> Także, także czekają mnie testy. No. Także dobra, to to chyba już będzie na tyle. Kończę ten filmik, składam go. Aha, jeszcze tylko chciałam powiedzieć, że się skusiłam na indyjski jedwab. W takiej paczuszce przyszedł osiem metrów. No i to też będzie do tych testów, do tych testów z, z tego zadanka numer siedem, które mam w losowaniu zorganizowanym przez Olikę u Magdusi na grupie. Przy czym tak sobie wymyśliłam taką zasadę, bo na przykład te, te hafciki morskie na przykład, to ja już będę powoli kończyła i tam mi wyjdzie jakby dziura, w sensie może się okazać, że będę miała już te, te prace wykończone, a mi się wylosuje ta, ta, ten numerek, no to będę w to miejsce jakby sobie robiła już pracę, na której mi najbardziej będzie zależało. Czyli na przykład obecnie najbardziej mi będzie zależało na płaszczu, bo płaszcz mi potrzebny jest na zimę. Potem pewnie gorset dla dziecka, w sensie dla um, córki i kuzynki. Także zobaczymy, co tam dalej wyjdzie. Aha, jeszcze zimowe, zimowe są wzorki, zawieszki. Także coś tam po drodze będzie miało jakieś tam priorytety i jak akurat trafi w haft, który już mam wykończony, to no to tam wskoczy coś innego. No.
Ale to nie tak prędko, coś czuję, nie, nie wszystkie tak prędko e, znikną z tej listy, no ale, ale no liczę się z tym, że nie wytrzymam, znaczy no nie, nie trzymam też specjalnie tych haftów, żeby czekać na ich kolej, nie? Przynajmniej niektóre. Krzyżykowe gdzieś tam wykonuję po trochę. No, a miałam kończyć, dobra, to teraz już kończę. No. To życzę Wam wszystkiego dobrego, yy, wspaniałej zabawy <laughs> z tymi losowaniami. Akurat ten filmik jest bardzo skupiony na tym, plus na frywolitce, ale, ale no, wciągnęła mnie ta zabawa i naprawdę jest sympatycznie. Też oglądam Wasze prace i jestem <laughs> zachwycona. No, także yy, wszystkiego dobrego, czasu na Wasze pasje, na y, krzyżykowanie i nie tylko. Prostych krzyżyków, zeroprucia, turbo igiełek i y, pięknych projektów i pięknych pomysłów i wykańczania prac. No. To trzymajcie się. Do zobaczenia na koniec miesiąca, czy na, na podsumowaniu miesiąca. Cześć.